Dzień dobry. Dzisiaj IZZO Silver. Włoska klasyka. Hit lat dziewięćdziesiątych w Polsce. Mówiłem już na rozpakowaniu. Kto oglądał, to wie. Ziarenka. Mega tłuste. Mega tłuste. Urody za bardzo to, to nie ma, ale ma smak. A czemu takie tłuste? No słuchajcie, tutaj chodzi o kwestię wypalania. Zaraz Wam wszystko opowiem. Tylko zrobimy standardowe espresso. Tutaj mamy dziewięćdziesiąt dwa procent arabiki i osiem procent robusty. Jak na osiem procent robusty to ta krema jest całkiem, całkiem, jeszcze mi tu mucha lata, całkiem niezła. Smak. Yy, najpierw powiem, czemu te ziarna są takie tłuste. Te ziarna są takie tłuste, bo jest wypalana w wysokiej temperaturze przez os-, osiemnaście minut. Oni podobno x lat dochodzili do tego, jak to ma być wypalane. <clears throat> I no i cóż, no wygląd, słuchajcie, jak to wygląd. Nie ma co patrzeć na wygląd, bo smak jest genialny. To jest bardzo dobra kawa, w dobrej cenie. Już żałuję, że nie kupiłem, y, kilogramowego, dlatego że no jest bardzo dobra. To jest super kawa na co dzień. Dzięki metodzie obróbce tych ziaren, wypalaniu jest, y, kawa, y, ma niską zawartość kofeiny. Więc to jest kawa, którą, słuchajcie, możecie traktować jako kawę codzienną. Także ja Wam bardzo dziękuję. Kupujcie, próbujcie. Smacznej kawusi i do widzenia, papa.